Już nie traktorami czy kombajnami, a samochodami na protest pod latarnią morską w Świnoujściu przyjechali zachodniopomorscy rolnicy. Chociaż może brzmi to abstrakcyjnie, to właśnie nasze miasto na miejsce protestu wybrali związkowcy Solidarności Rolników Indywidualnych. Postulatów jest wiele, ale jednym z najważniejszych jest ograniczenie niekontrolowanego napływu taniego zboża z Ukrainy do Polski. Dlaczego?
No problem jest, mamy jako rolnicy ogromny, bo niekontrolowany import zboża ukraińskiego, jak również napływ importowanego zboża do Unii Europejskiej spowodował to, że drastycznie spadły ceny i rolnicy po prostu mają ogromny problem dzisiaj ze sprzedażą własnego zboża. Ceny spadły o 40% w porównaniu do cen żniwa i dzisiaj szczególnie na części wschodniej rolnicy nie mogą po prostu tego zboża sprzedać, a wiemy, jaka jest sytuacja. Drogie paliwo, drogie nawozy i rolnicy stoją przed dylematem, jak mają dalej żyć. Dlatego też nasza interwencja Solidarności, podjęliśmy decyzję o przystąpieniu do akcji protestacyjnej, złożyliśmy swoje postulaty na ręce pana prezesa, ministra Kowalczyka i pana premiera Morawieckiego 10. Odpowiedź dostaliśmy lakoniczną. Główny problem zboża i widzimy, że my jako rolnicy widzimy, że ten problem jest, można rozwiązać. Świnoujście nie jest przypadkiem, bo kiedyś mówiono, że to jest koniec Polski, a my uważamy, że to jest początek Polski, otwarcie przez port Świnoujście na świat. Dlatego też uważamy, że te zboże, które rzeczywiście my produkujemy, mogłoby przez ten port w Świnoujściu być wyeksportowane. Jest terminal, on praktycznie jest niewykorzystany i dlatego też jesteśmy z gorącymi zwolennikami, że powstała grupa spożywcza przy KSC, żeby się zajęła ten problem i po prostu przystąpiła do handlu zbożem, bo tak jak robią korporacje. To ma stabilizować ceny. Myślę, że w przyszłości na pewno tak będzie i dlatego też tu jesteśmy. Dlatego też mobilizujemy i ministra, i premiera, że można tu zainwestować, a są piękne tereny, jest dojazd do portu, nie trzeba dużo pieniędzy, żeby to funkcjonowało. Potrzebna jest organizacja i dobra wola i dlatego tu się spotykamy, żeby pokazać, że Świnoujście to jest miasto portowe, to jest okno na świat dla produktów i dla zboża polskich rolników.
W proteście pod latarnią wzięło udział około setki rolników z naszego województwa.
Dzisiaj w zasadzie żeśmy zaprosiliśmy media, zaprosiliśmy osoby decydujące, również wspiera nas w tym prezes zarządu Portu Szczecin, jak również firma, która zajmuje się obsługą techniczną. Wszystkim zależy, żeby faktycznie ten port funkcjonował. Najbardziej zależy nam, rolnikom, żeby faktycznie te możliwości, które istnieją tu w porcie, a można wyeksportować do około 2 milionów rocznie ton zboża, żeby to po prostu zaczęło działać i funkcjonować. Dlatego jesteśmy tutaj, jak również chcemy zamanifestować, że faktycznie sytuacja ekonomiczna naszych gospodarstw jest bardzo trudna. Drogi prąd, drogie paliwo, drogie nawozy i okazuje się, że te zboże i te nasze produkty są coraz tańsze. I tutaj mamy ogromny dylemat ekonomiczny, dlatego też jesteśmy tutaj, chcemy pokazać, jak rozwiązać nasze problemy.
Jak się okazuje, są pewne różnice pomiędzy zbożem polskim a ukraińskim. Głównie chodzi o to, że polscy rolnicy muszą dostosować się do przepisów Unii Europejskiej.
Zwróciliśmy się, żeby faktycznie objąć kontrolą przepływ tego zboża. Wiadomo, mówiło się o zbożu technicznym, które praktycznie przepływało bez żadnej kontroli. Ono się rozlało po Polsce. Duzi przedsiębiorcy na tym zarobili, bo zarobili ogromne pieniądze, bo to jest tanie zboże z Ukrainy. No niestety my nie mamy tego swojego zboża gdzie sprzedać. Również zwróciliśmy się żeby obniżyć ceny nawozów, bo te ceny są naprawdę, wzrosły o 300%, paliwo wzrosło o 200%. Uważamy, że są dzisiaj szanse, żeby obniżyć te ceny, żeby po prostu, żeby rolnicy mogli taniej produkować, a mieszkańcy z tego oczywiście, konsumenci by na tym skorzystali. I też chcemy, żeby faktycznie Unia Europejska, bo to była jej decyzja o zniesieniu ceł zaporowych na rosyjskie, na ukraińskie artykuły zbożowe, bo nie tylko chodzi o zboże, ale praktycznie wszystkie, one po prostu nie poszły tam, gdzie powinny iść, a więc na zachód, do Afryki, ale zostały w Polsce. I to jest ogromny problem, to jest destabilizacja polskiego rynku. No rolnicy nie mają nic przeciwko pomocy mieszkańcom ludności ukraińskiej, bo świadczą to nasze dowody, ale nie możemy zarżnąć naszych rolników. I dlatego jest ten protest, dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj. Nie tylko protestujemy, żądamy, ale wskazujemy drogi wyjścia. Nas obowiązują pewne normy, pewne obostrzenia, a na Ukrainie niestety jest Ukraina poza Unią Europejską, tam praktycznie różne środki mogą być stosowane. To nie mówię, że to jest zboże złej jakości, ale ono praktycznie nie spełnia normy tak, jak się są zalecane w Unii Europejskiej.
Podczas protestu rolnicy wyrazili też swój sprzeciw wobec unijnego programu Zielony Ład, który określa wspólną politykę rolną dla wszystkich państw członkowskich.
Jeżeli tak się zastanowimy, to głównym celem Zielonego Ładu jest zmniejszenie konkurencyjności rolnictwa unijnego. Bo zastanówmy się, emisja CO2 Unii Europejskiej to jest około 7-8% globalnej produkcji, emisji CO2 w stosunku do całego świata. Jeżeli my nawet byśmy zredukowali to do zera, to jakie to będzie miało znaczenie? Nasze zużycie nawozów NPK chyba według spisu rolnego z 2020 roku, o ile pamiętam, to jest około 140 kg NPK średnio. W innych krajach Unii Europejskiej jest około 500, czasami 400, a redukcja ma być o połowę, tak? Czyli u nas połowa i u nich połowa. U nich połowa to jest 250 czy 200 kg, a u nas połowa to jest 70. No, czy rzeczywiście na tych 70 kg coś jest w stanie wyrosnąć? Także tutaj, jeżeli chodzi o środki ochrony roślin, również, no to nieprawda, że jeżeli wycofamy środki ochrony roślin, to będziemy spożywali zdrowszą żywność. To jest nieprawda. Środki ochrony roślin działają podobnie jak leki dla człowieka. Także tutaj to jest wielki bajer i ja uważam, że, ale to jest moje zdanie, że głównym celem rzeczywiście Zielonego Ładu to jest uzależnienie rynku europejskiego od importu zboża.
Przemawiający podczas protestu Jan Białkowski w 2020 roku przez kilkanaście miesięcy był podsekretarzem stanu w Ministerstwie Rolnictwa. Jako rolnik również widzi potencjał na eksport zboża właśnie ze Świnoujścia.
Jak zacząłem pracować w Warszawie w 19 roku, powstała koncepcja kupna terminalu. Tutaj wcześniej jest taki terminal, nie będę wymieniał czyjś, bo to jest spółka prywatna, ale ona chciała wtedy sprzedać. Tam jest magazyn na jakieś 70 tysięcy ton. Zaletą tego jest to, że ten terminal jest przy samym tutaj nabrzeżu, więc kwestia transportu, powiedzmy, z jakiejś dalszej odległości odpada. To jest ten plus. Minusem jest to, że tamten terminal jest nastawiony niestety tylko na import. Można do nas przywieźć, ale nie można wyeksportować. Żeby wyeksportować, to koszt zasypowy i ładowacz czołowy, tak jak w magazynach GS-owskich kiedyś. Tak to wygląda, tak nas załatwiono, że praktycznie wszystko do tego kraju można przywieźć, natomiast wywieźć cokolwiek, no to jest bardzo trudno.
Wtedy nie wiem dlaczego, wiadomo, 2020 rok, no stało się tak, jak się stało, nie chcę do tego wracać, ale ta koncepcja upadła. Ta firma się wycofała ze sprzedaży tego magazynu, a już KOWR miał pieniądze na to, tam wszystko było praktycznie dograne, listy intencyjne były wymienione, kwestia wyceny tylko była i ostatecznego ustalenia ostatecznej ceny transakcji. Nie doszło do skutku, ale tutaj w międzyczasie, zresztą wtedy już też widziałem, że są te dwa magazyny, tylko jest ten problem, że tutaj no jest kwestia załadunku na statki z tego, bo te dwa magazyny są bardzo nowoczesne, one są wykonane w 2001, w 2016, drugi został oddany w 2018 i na dobrą sprawę te magazyny stoją również puste, one nie są wykorzystane, dlatego w tej sytuacji, która w tej chwili powstała, przy tej nadwyżce zboża i przy imporcie tego zboża z Ukrainy, postanowiliśmy odgrzać jakby ten temat terminalu i zgłosiliśmy go właśnie na ostatnim posiedzeniu, na spotkaniu naszego prezydium związku z premierem Morawieckim i z wicepremierem Kowalczykiem. Przedstawiliśmy tam koncepcję przygotowaną przez port. Tutaj, jak widzicie, z tyłu właśnie jeden z tych magazynów. Są dwa magazyny gotowe i praktycznie, tak jak mówiłem, jest kwestia tylko przygotowania załadunku tutaj taśmociągu, który przenosiłby to zboże z tych magazynów na nabrzeże Chemików. Natomiast w tej chwili jest to, załadunek jest również możliwy, ale samochodami. Trzeba było samochodami przewozić stamtąd spod magazynów tutaj na statki ewentualnie. Oprócz tego, oprócz tych magazynów, tam jest 20 hektarów jeszcze za tymi magazynami, na których można by było posadowić chłodnie, magazyny innych towarów, nawozów, innych produktów rolnych. Zaraz za plecami, powiedzmy za bocznicą kolejową jest terminal LNG. Tam następuje regazyfikacja tego skroplonego gazu LNG i się uwalnia mnóstwo zimna, że tak powiem. I tą niską temperaturę, to zimno można by było wykorzystać do tych chłodni, które tam można by było wybudować. Także koszt eksploatacyjny tego wszystkiego byłby bardzo niski. Naprawdę jest to gra warta świeczki moim zdaniem. No i musimy pilnować. Sami wiecie, że nam nikt nic niczego nie dał.
Protest pod latarnią trwał kilka godzin i przebiegał w spokojnej atmosferze. Co ciekawe, rolnicza Solidarność miała protestować w całym kraju, jednak decyzję zawieszono po rozmowie z premierem. Jedynie zachodniopomorscy rolnicy nie zrezygnowali ze swojego strajku.